Zima to czas, gdy obok pięknych śnieżnych krajobrazów pojawia się również konieczność odśnieżania. W tym filmie przedstawiam przegląd kosztów związanych z metodami odśnieżania, w tym ręcznym i mechanicznym, oraz wyjaśniam, co wpływa na ostateczne ceny. Ceny usług odśnieżania mogą się znacznie różnić. Największy wpływ ma zakres i rozmiar obszaru do odśnieżania. Większe powierzchnie zazwyczaj wiążą się z niższymi stawkami w ramach podanych widełek cenowych. Na ostateczną cenę wpływa również grubość warstwy śniegu, a w przypadku dachów także kąt nachylenia oraz liczba stref zrzutu. Dodatkowe prace, takie jak zbijanie sopli czy usuwanie nawisów śnieżnych, są traktowane jako usługi dodatkowe. Stawki są uzależnione od typu dachu. Dla dachów płaskich koszt odśnieżania wynosi od dwóch złotych do pięciu złotych za metr kwadratowy. Dla większych powierzchni, przekraczających tysiąc metrów kwadratowych, ceny będą niższe. Najczęściej są w przedziale od jednego złotego siedemdziesięciu groszy do czterech złotych pięćdziesięciu groszy za metr kwadratowy. Na dachach skośnych, ze względu na większy stopień trudności, ceny są wyższe i wynoszą od czterech złotych do siedmiu złotych za metr kwadratowy. Zbijanie sopli lub usuwanie nawisów śnieżnych z krawędzi dachów jest często dodatkowo płatne. Jeśli są to prace wykonywane w ramach odśnieżania dachu, to koszt takiej usługi wynosi od pięciu do jedenastu złotych za metr bieżący. Jeśli zdecydujesz się na usunięcie zalegającego śniegu z posesji, to koszt wywozu wynosi od dwudziestu do sześćdziesięciu złotych za metr sześcienny. Typowe stawki za odśnieżanie chodników, parkingów, boisk czy placów wynoszą od trzydziestu groszy do dwóch złotych pięćdziesięciu groszy za metr kwadratowy. Nieznacznie więcej trzeba zapłacić za odśnieżanie ulic wewnętrznych czy dojazdów. Dodatkowo, jeśli na chodniku zalega lód, który wymaga skuwania, koszty mogą wzrosnąć od pięciu złotych do ośmiu złotych za metr kwadratowy. Odśnieżanie traktorem z pługiem to jedna z efektywniejszych metod radzenia sobie ze śniegiem na dużych powierzchniach, takich jak drogi czy parkingi. Koszt takiej usługi waha się od stu pięćdziesięciu złotych do trzystu złotych za godzinę pracy, zależnie od specyfikacji sprzętu oraz skomplikowania terenu. Godzina odśnieżania ręcznego kosztuje od trzydziestu złotych do pięćdziesięciu złotych. Jest to metoda często stosowana na mniejszych powierzchniach lub w miejscach, gdzie użycie cięższego sprzętu jest niemożliwe lub nieekonomiczne. Podane ceny są wartościami netto, do których należy doliczyć odpowiedni podatek V A T. Jeśli chcesz sprawdzić ceny w Twojej okolicy, to w opisie znajdziesz link. Określ, czego potrzebujesz, a firmy prześlą Ci bezpłatnie oferty. Zobacz też inne wyceny i pamiętaj, aby zasubskrybować kanał.